Przyjdź, Duchu Święty, i odnów mnie, abym był nowym stworzeniem. Przyjdź, Duchu Święty, i rozpal we mnie ogień Twojej miłości. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, i rozpal we mnie ogień Twojej miłości. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Cieszmy się wszyscy potęgą Chrystusa. Cześć niech Mu będzie i hołdy pokorne. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Chrystusa uwielbionego, i stwórz w nas jedność. Zniszcz bariery nienawiści i podziału. Przyjdź, Duchu Święty, otwieram się całkowicie na Twoje natchnienia i poruszenia. Uczyń ze mną, co zechcesz. Poddaję moje plany Twoim. Chcę tylko, by moje życie było takie, jakim Ty chcesz je widzieć. Przyjdź, Duchu Święty, i daj mi miłość i zrozumienie Słowa Bożego. Otwórz moje uszy, abym go słuchał, i siłę woli, abym za nim szedł i był mu posłuszny. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Przyjdź, Duchu nadziei, spraw, byśmy wierzyli, że dobro zawsze zwycięży zło, abyśmy rozsiewali ziarna dobra. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu nadziei, abyśmy rozsiewali ziarna dobra. Przyjdź, Duchu nadziei, przyjdź, Duchu nadziei, abyśmy rozsiewali ziarna dobra.
Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Panie, kieruj wszystkimi moimi myślami, słowami, czynami i uczuciami. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Boże mój, moje życie składam w Twoje ręce. Daję je Tobie, Boże mój, całą miłością mojego serca, ponieważ kocham Cię i pragnę tego, by móc oddać się Tobie, Boże mój. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, uczyń mnie pokornym, bym wszelką chwałę oddał Bogu. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, uczyń mnie pokornym, bym wszelką chwałę oddawał Bogu.